Moi konsultanci i doradcy oraz inne wolne istoty udzielające mi wsparcia powiedziały mi oficjalnie, że tak na 90 kilka procent tutaj tego skundlałego, parszywego bandytę międzynarodowego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, że tutaj ją można spotkać wyjątkowo często o różnych dniach świątecznych, dzień poprzedni, o różnych porach doby. Jest to osiedle Różane 7 Dzierżoniów. Przypominam, osiedle Różane 7 Dzierżoniów. Tu jest, jak widać, jakiś bar. Tutaj jakiś bar był, więc zobaczmy sobie, co tutaj jest. Jakiś bar. No więc, no tak z tym alkoholem czy coś takiego to warto uważać, żeby nie pić za dużo. Ale tak na marginesie. Czyli ten budynek to jest dziewiąteczka. Dziewiąteczka to jest siódemeczka, a tam jest Biedra. Ta żółta prosto na końcu tej alejki to jest właśnie Biedra tam. Tu jest trzepak, jakieś ławeczki. Więc to jest Dzierżoniów Śląski, osiedle Różane, a tam wszystko jest rozkopane. Za tymi budynkami tam jest ta główna ulica rozkopana i tak dalej. Więc tutaj właśnie szukamy tego groźnego polskiego bandytę międzynarodowego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Tu je właśnie szukamy, bo ona tutaj może być lada moment. Ona o tym nie wie, że tutaj jesteśmy, więc ona tutaj może być dosłownie lada moment, więc spotkamy się, pogadamy wspólnie. Obie strony mogą mieć doradców biznesowych, konsultantów i tak dalej. To nie jest problem. Najlepiej to wszystko nagrywać. Nasze spotkanie, o czym jest mowa, jak to przebiega, co też nie jest problemem. I omówimy te rzeczy, które biznesowo trzeba omówić i będziemy wiedzieć, jak sprawa wygląda. W każdym razie bottom line i jest to bezsporne, że ten podły, parszywy bandyta polski, bo to jest polski bandyta, właśnie tutaj z tych okolic Dzierżoniów, Bielawa, Pieszyce, z uwzględnieniem centrum Dzierżoniowa i osiedla Różanego. Właśnie osiedle Różane, a tym bardziej numer 7. Tym bardziej numer 7. Więc tutaj być może grasuje ten bandyta, nie wiem, ale tutaj często go można spotkać. Osiedle Różany 7.
Więc tak czy inaczej warto na niego uważać, żeby się nie nadziać, bo na przykład będzie 13 piątek o godzinie 13:13, albo jakiś, no nie wiem, zły układ planet, czy jakoś tak, albo ten bandyta będzie miał jakiś dziwny układ hormonów w jej krwi i swoim podpisem, kłamstwem, oszustwem, zasadzkami, grami operacyjnymi polskich służb i tak dalej, albo działaniami bezprawnymi innych jej kumpel i pracowników sądu, bo to jest pracownik sądu, można tak się nadziać, że można mieć skopane życie na zawsze, więc no warto o tym pamiętać, dlatego ostrzegam wszystkich, aby mieli się na baczności przed tym bandytą, który tutaj jest bardzo często widziany. Osiedle Różany 7, dzięki.